Centrum Pomocy Dzieciom w Ludźmierzu to specjalistyczna placówka świadcząca pomoc dzieciom krzywdzonym. U nas pod jednym dachem dziecko dostaje interdyscyplinarną i bezpłatną specjalistyczną pomoc. Do naszego centrum trafiają dzieci, które doznały krzywdy. Mówimy tutaj o krzywdzie fizycznej, psychicznej, ale również o doświadczeniu wykorzystania seksualnego. Doświadczenie krzywdy zabiera dzieciństwo. To bardzo ważne, aby dzieci w tak traumatycznej sytuacji dostały specjalistyczną pomoc. Dlatego w naszej placówce pracują psycholodzy, prawnicy, lekarze oraz specjaliści, którzy są do tego dobrze przygotowani, aby jak najlepiej pomóc dziecku. Centrum Pomocy Dzieciom powstało z potrzeby serca, z potrzeby serca specjalistów pracujących na rzecz dzieci. W naszej pracy na co dzień widzieliśmy, jak wiele dzieci doznaje krzywdy. Naszym obowiązkiem jest świadczyć pomoc dla nich. Ostatnie tragiczne doniesienia mediów pokazują, że niestety, ale do tragedii dzieci dochodzi coraz częściej. W Polsce rocznie ginie około kilkudziesięciu dzieci, a ponad 1,5 tysiąca dzieci znajduje się pod opieką lekarzy z powodu dużych obrażeń ciała spowodowanych krzywdzeniem. Kamilek z Częstochowy nie jest odosobnionym przypadkiem śmierci dziecka w Polsce. Centrum Pomocy Dzieciom powstało, aby pomagać dzieciom stale, nie od tragedii do tragedii, nie od doniesień do doniesień. Jesteśmy placówką, która stale świadczy pomoc dzieciom, bo wiemy, że dzieci tego potrzebują.
Centrum Pomocy Dzieciom w Ludźmierzu jest placówką, która powstała dzięki Fundacji Power. Jest to pierwsza taka placówka w Małopolsce. Centrum Pomocy Dzieciom w Ludźmierzu jest w sieci placówek Centrum Pomocy Dzieciom, które koordynuje Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę. Jest to 9. taka placówka w Polsce. Myślę, że ważne jest to, że w Centrum Pomocy Dzieciom w Ludźmierzu pod jednym dachem pracują różni specjaliści, tacy jak psycholodzy, psychoterapeuci, prawnicy, lekarze, którzy działają na korzyść dziecka, bo to dziecko jest w centrum. Świadczona pomoc, bezpłatna pomoc interdyscyplinarna zakłada również współpracę z różnymi specjalistami, którzy działają w celu pomocy dziecku. Są to tacy specjaliści jak pracownicy socjalni, asystenci rodziny, kuratorzy, którzy współpracują z naszymi specjalistami.
Dzieci, które trafiają do Centrum Pomocy Dzieciom, to dzieci, które najczęściej są po wieloletnim doświadczeniu przemocy psychicznej, fizycznej w domu. Są to dzieci również po doświadczeniu wykorzystania seksualnego. Takie doświadczenia odciskają piętno na życiu dziecka. Są traumatycznymi wydarzeniami, szczególnie jeżeli w grę wchodzi alkohol. Bardzo często widzimy, że nasi podopieczni doświadczają krzywdzenia, które w dużej mierze ma związek z uzależnieniem od alkoholu rodzica lub rodziców. W naszej placówce pomoc udzielamy nie tylko dzieciom pokrzywdzonym, ale także ich rodzeństwu, rodzicom, całym rodzinom. Oferta skierowana do rodziców ma na celu głównie wsparcie ich oraz zwiększenie ich świadomości na temat tego, czym jest krzywdzenie dziecka. Rodzice często nie zdają sobie sprawy z tego, że mogą krzywdzić swoje dzieci. Dlatego tak ważne jest zwiększanie ich świadomości na temat wychowania dzieci. Praca z rodzicem podnosi świadomość osób dorosłych na temat potrzeb dzieci.
Zagrożenia, z którymi zmagają się nasi podopieczni, nie są związane tylko z przemocą domową. Duża część naszych podopiecznych niestety została skrzywdzona w sposób online'owy. Kiedy dziecko jest w domu, rodzic myśli sobie o tym, że dziecko jest bezpieczne. Niestety często tak nie jest. Dzieci podczas korzystania z internetu są narażone na wiele czynników krzywdzących. Nasi podopieczni coraz częściej zmagają się z przemocą seksualną i psychiczną, korzystając z telefonu. Nasz ośrodek działa od października. W tak krótkim czasie zgłosiło się do nas około 90 dzieci. Duża część z nich to są dzieci, które doznały krzywdy wykorzystania seksualnego wskutek rozpoczętych w internecie kontaktów z osobami im obcymi. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy my, osoby dorosłe, rozmawiali o zagrożeniach, które stoją przed naszymi dziećmi. Świadomość musi wzrastać, ponieważ duża część zagrożeń, które się pojawiają, są nowe i nam, osobom dorosłym, nieznane. Koordynatorem sieci Centrum Pomocy Dzieciom jest Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę, która ma 30-letnie doświadczenie w świadczeniu pomocy dla dzieci krzywdzonych. Widzimy, że również w Polsce coraz częściej mówi się o dobru dziecka. W ostatnim czasie mówimy głośno o ustawie Kamilka. Jest to tak zwana ustawa mająca na celu chronienie dzieci.
Widzimy, jak temat jest bardzo ważny, ponieważ politycy wszystkich partii opowiadają się za przyjęciem tej ważnej ustawy. Doświadczenie krzywdzenia na wczesnym etapie życia z dużym prawdopodobieństwem prowadzi do tego, że dzieci same w dorosłości stają się ofiarami bądź też sprawcami przemocy.
Zapraszamy rodziców lub opiekunów prawnych do kontaktu pod numerem telefonu 534 300 254 lub osobiście w placówce Centrum Pomocy Dzieciom w Ludźmierzu przy ulicy Jana Pawła II 97. Podczas pierwszej rozmowy zostanie zebrany wywiad dotyczący sytuacji dziecka, a w szczególności jego bezpieczeństwa.